Na dworze jest tak jak widać, mamy 30 marca, około 3 stopni. Słońce widzimy, że trochę świeci przez chmury, natomiast jest niestety dość zimno, wilgotno. Pszczoły w ogóle nie latają. Drzewa owocowe, które tutaj mam kilka w pobliżu, nie kwitną, znaczy są pąki rozwinięte, ale nie ma kwiatów. Trochę wierzby na ogródkach, przy tych domkach, które w tej chwili filmujemy. Pszczoły do tej pory dni lotnych miały półtora dnia, a właściwie kilka godzin tylko, bo zaraz potem zrobił się silniejszy wiatr i nie latały. 30 marca, matka numer 41 z najsłabszego roju, którego zadaniem było tylko dotrwanie do wiosny. Jak widzimy, cel został osiągnięty, pszczół jest co prawda bardzo, bardzo mało. Duża część wymarła podczas oblotu i silnych wiatrów. Z drugiej strony jest powiedzmy połowa z tej ilości pszczół, która tutaj jest widoczna na tym filmie. Pszczoły zajmują niezbyt ściśle na takiej powierzchni. Zapas mają, widzimy, dość duży. To jest ramka obrócona z drugiej strony, ul pokazany niż zwykle filmowałem. I teraz tak. W związku z tym, że matka u pszczół, które w zeszłym roku kupowałem, nie czerwiła wcale u mnie, uznałem, że jest jesień, bo to był wrzesień, więc z tego powodu, ale okazało się, że prawdopodobnie jest coś z nią nie tak, ponieważ dalej nie ma ani jednego jaja złożonego. Z tego powodu zdecydowałem się łączyć pszczoły. Także przeniosłem te dwa korpusy, jak widać tutaj są, z zapasami, na którym zimowała ta najsłabsza rodzina z tą matką, do rodziny, która jest troszkę silniejsza, zajmuje tyle. To jest ta bez czerwienia matki. Pszczoły widać, że się skupiły już w większy kłąb, tak aby tam zapewnić odpowiednią temperaturę, przygotowały i wypolerowały komórki do czerwienia. Niestety matka siedząca z drugiej strony plastra w tej chwili nie złożyła jaj jeszcze. Jak widać, pszczoły mają pierzgę, temperaturę odpowiednią, no ale nie przekłada się to na żadne czerwienie. Oblot był, przynosiły pyłek, także prawdopodobnie wina jest matki. Mam nadzieję, że nie zetną tej z tej rodziny. W każdym razie pszczoły się nie gryzą, nie ścinają, przechodzą swobodnie z jednego kłębu do drugiego. Przełożenie miało miejsce 15 minut temu, więc trudno stwierdzić, żeby coś się w tak szybkim czasie zdarzyło o tej porze roku. I kortóweczki, które przezimowały w najlepszej kondycji. Matka zaczerwiła całą jedną ramkę półnadstawkową już. Właśnie w tej chwili widzimy, jak tutaj składa kolejne jajo.
Czerwiu krytego jest może 1/5 ramki, ale jaj złożonych jest cały klaster. Jeden. Co prawda półnadstawkowy, ale pszczół jest tyle, żeby akurat go dobrze ogrzać. Także liczę, że za miesiąc pszczoły będą siadać 3-4 ramki półnadstawkowe. W tej chwili jest tyle tutaj pszczół. Widać od razu pojawiającą się parę wadą tego, że pszczoły nie muszą za bardzo chodzić daleko po wody, tylko zlizują tutaj ze ścianek dla czerwiu. Niestety ilość zapasów, która była dla tych pszczół przewidziana, jest za mała i musiały wypić całą butelkę żubrówki zapasu, czyli inwertu. Przełożyły to do ramek tutaj. Widać świeżo przeniesiony syrop. W każdym razie pszczoły mają się bardzo dobrze. Włożki w porównaniu z kortówkami są w troszkę gorszej kondycji. Matki nie rozpoczęły tak wczesnego czerwienia. Widać tutaj matkę. Czerw otwarty na środku ramki. Pszczoły przyniosły dość mało pyłku w porównaniu z kortówką. Dlatego prawdopodobnie czerwienie jest wstrzymane. Lotnych dni może było półtora, tak żeby przynieść trochę pyłku. To zastymulowało czerwienie, ale nie wystarczyło do tego, żeby je utrzymać. Czekam na kolejny ciepły dzień, aby one też ruszyły z kopyta w końcu. Zajmują całą jedną ramkę półnadstawkową, trochę powyżej i trochę poniżej, także pszczół jest też dość mało. Kolejne włożki, sytuacja analogiczna. Czerwiu skupionego, zamkniętego trochę tutaj, otwartego na ramce też jest niedużo. Zapasy pyłku bardzo małe. Właściwie włożki nie zebrały pyłku przed zimą prawie wcale i pierzgi. Dlatego czerwienie jest zahamowane. Kolejna rodzina krainek z niewielką ilością czerwiu krytego, bardzo małą ilością czerwiu otwartego. Czerwienie jest bardzo powolne, mówię, było półtora dnia lotnego, także pszczoły to nie zostały zbyt mocno zastymulowane do czerwienia. Loty też były słabe, także pszczoły głównie siedzą w takim odrętwieniu jeszcze. Widać tutaj, że jeszcze zapasy pierzgi z zeszłego roku są, natomiast świeżego pyłku może kilka komórek przyniosły. 3 dni temu.